Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MineJail i dziś chciałbym wam pokazać, jak zacząć grę na serwerze mc.minejail.pl. A więc tak, pierwszy raz na serwerze zrób reloga. Gdy zrobimy reloga, otwieramy sobie oto tą skrzyneczkę, ubranie więzienne. Zabieramy itemki. Możemy bezpiecznie opuścić spawn. Następnie czytamy te tabliczki oraz wpisujemy ukośnik rules i czytamy regulamin. A więc tak, pierwsze pomieszczenie. Pierwsze pomieszczenie to jest ogólnie tak bardziej dla zabawy. Jest to taka bardziej hala sportowa. Tu jest prysznic oraz toaleta. Tutaj mamy portal, taka brama eventowa. Jeżeli widzicie na czacie, że ktoś pisze, że jest event, jakiś spliff czy coś innego, wchodzimy po prostu w ten portal i zostaniemy przeniesieni na ten event. Targowisko. Tutaj możemy sobie wykupić na przykład skrzynki. Witamy na targowisku. Możemy sobie wykupić takie targowisko jedne za 500 zł, o ile dobrze pamiętam. I możemy postawić takie dwie skrzyneczki, albo jak to woli, jedną podwójną się mówi. Ok. Kolejne pomieszczenie jest to kuchnia. Jeżeli nie mamy jedzenia, możemy umrzeć z głodu. A więc polecam, żebyście najlepiej sobie jakieś jedzonko zatrzymali. Następnie Premium Zone. To jest tylko dla VIP-ów, a więc to będzie w innym filmiku. I najbardziej ważne pomieszczenie, mamy tutaj sektory. A więc tak, sektor A jest za darmo. Wydobywamy tam takie surowce jak węgiel oraz cobblestone. Mamy tutaj także drzewo i aby zarobić, po prostu przychodzimy tu, sprzedajemy węgiel i drzewo. Cobblestone sprzedajemy przy teleportach. Mamy tu piecyki, jednak musimy uważać, aby nikt wam nic nie ukradł.
Kolejne. Ogrody. Możemy sobie tutaj zakupić takie rzeczy jak wodę, pszenicę, rośliny, trzciny, trzcina i nasionka. Jeden taki ogród kosztuje 5000 na tydzień, więc już dla takich bardziej rozwiniętych graczy. Potem możemy oczywiście sprzedawać stak nasionek za 80, stak trzciny za 150 oraz stak pszenicy albo zboża za 200. Walutą serwera jest euro. Następnie cele. Gdy wejdziemy do takiej celi, możemy sobie kupić taki jakby domek, trochę małych takich wymiarów. I ten domek kosztuje 1000 na tydzień. Jest to coś takiego. Tu macie przez kratki wszystko widać. Po prostu wiecie, na skrzyneczki, na piecyki. Tablica informacyjna. Skrzynie są zabezpieczone, piecyki nie są zabezpieczone, sklepy w celach są zakazane. Grozi to banem. Następny teleport. Widok na katakumby. To jest jedyne miejsce, w którym są mopki. I jeżeli chcesz wykupić dostęp do katakumb, no to link będzie w opisie, gdzie można to kupić. Wybaczcie za niezaładowane czanki. No okej. Tam mamy jeszcze w oddali taki enchanting oraz sprzedaż cobblestone'a, szmaragdów oraz kupno dirta. Ceny mamy tutaj. I tak o. Teraz powiem o sektorach. Jak mówiłem, sektor A jest darmowy. Za sektor B trzeba zapłacić 2500 euro. W nim będzie już żelazo. W każdym sektorze będzie coś nowego. Będzie można zarabiać ładniej. Więc tylko sektor A mamy darmowy, a resztę musimy wykupić dostęp. No i ostatnią rzeczą, jaką wam jeszcze nie pokazałem, jest to PvP włączone, czyli taka bardziej arena PvP. Ja tu nie będę wchodził, gdyż nie chcę, żeby mnie ktoś zaraz zabił. Aha, i w tym domku świątecznym możemy odebrać tam ciastka oraz mleczko.
No okej. To chyba wszystko, co miałem wam do powiedzenia. Ja się z wami żegnam. Jeżeli chcecie więcej, skomentujcie filmik, ocencie oraz zostawcie subskrypcję. Cześć!